Witam wszystkich panowie serdecznie, tutaj jest Biedny, zapraszam was na kolejny odcinek z League of Legends. Dzisiaj zagramy sobie Nocturnem jungle, za chwilę co gdzie jak tylko kupmy. Tyjowo, standardowo.
Swim in terror.
Welcome to Summoner's Rift.
Welcome, welcome, dobra, jak sami widzicie, jestem Nocturnem w dżungli, Sivir A D Carry, Giepek na topie, Zyra jako support i Katarina na midzie przeciwko sobie Blitzcrank, Viktor, Braum, Cho'Gath i Ashe. Braum. Braum chyba na topie, nie wiem, czy on w ogóle jakoś podoła. Dobra, pożyjemy, zobaczymy. E, to co, może parę słów na temat Nocturna. Ogólnie rzecz biorąc, fajna postać. Jego umiejętności są po prostu świetne, każda ze sobą współpracuje w sposób idealny.
thirty seconds until minions spawn.
Nie to co na temat tejże postaci, którą nie lubię, bo dla mnie jest... Po prostu jest, istnieje, tak i tyle. E, dobra, w dżungli maksujemy E, Q, W. Na początku W, żeby był większy damage, żeby łatwiej nam się zrobiło. Mm, golemy w tym wypadku. Jeżeli tu to miałbym A D carry i supporta, to Grompa. I tyle. I tyle. E, pierwszy gang będzie na topie.
Minions have spawned.
Giepek ma chyba slowa, jak pamiętam. I nie wiem, czy ten slow nie jest czasem pod pasem, wiecie? Kurde, ja tę postać naprawdę bardzo dawno temu nie grałem. Ale miesza z tym. No i może coś ugramy. Runy Masteriesy ma, macie pod opisem filmiku i polecam wam się do nich dostosować. Ponieważ są one mocno pomocne. Dawaj, Sivir. Thanks już napiszmy. Bo nam dziewczyna naprawdę pomogła.
Are you my nightmare?
Po redzie skończę, skoczę oczywiście po e, kraba. Tak to będzie wyglądało. Zyra, dopiero teraz się obudziłaś. E, w dżungli, w dżungli Cho'Gath. Uhuhu, panowie. Nie będzie łatwo, nie będzie łatwo. W sumie jak to Cho'Gath, prawda?
This place.
Ajajaj, uderz go jeszcze raz. Dobra, skoczę po blue. E, po, po krabie. Może coś na topie ugramy. Aczkolwiek nie będzie łatwo. Zdecydowanie będzie łatwo. Tu aktualnie nie używał mi to się szkoda mi many. Ale chyba zasmajcie to, e, zasmajcie tego, tego blue. Czy, czy to blue? Nie wiem nawet, jak to odmienić. Żeby stracić... Ech, żeby stracić jak najmniej H P. A przy tym coś jeszcze zrobić na topie. Bad game? Dlaczego bad game? Nikt nie zginął przecież jeszcze.
Z Sivirką także będę musiał pograć, no bo naprawdę ciekawe dekery. Jeden z fajniejszych. Giepek ma właśnie, kurde, takiego, nie, <laughs> ja nie pamiętam, jak to się nazywa. Powiedzmy antystuna, tak? Mm, I to może fajnie działać przeciwko Braumowi.
Are you my nightmare?
Dobra, nam idzie chyba nie ma za bardzo co robić. No bo jednak Katarina nie ma szóstego poziomu. I to też kopą. Oj, Katarina, no i będzie po tobie. Co się uczyniło najlepszego?
First blood.
Ja pierdykam, nie mając H P wbijać centralnie pod wieżę. No to go dawno nie widziałem, szczerze powiedziawszy. Dobra, zrobię grąpa i się cofnę. Albo może jeszcze wilczkami się zajmę. Im więcej mam mono, tym lepiej dla mnie. A H P? No mam połowę, więcej ma lipki. Mam blue i w ogóle i w szczególe. No jak będę miał szósty poziom, wtedy się zabawimy. Dobra, dobra, kurde, ten top mnie interesuje, no bo jednak Braum jest supportem i niczego specjalnego nie ma, ale Giepek mu puszuje to dosyć mocno. Dlatego nic tam nie zdziałam na chwilę obecną. A dobra, mam blue, nie ma lipki. Tylko tędy, doktor, tędy. Nie wiem, czekać, czekać na ten szósty poziom katy.
Try.
O Jesus, o Jesus, ludzie, trzeba się rozglądać. Katarina za to wchodzi jeszcze na plecy, być może ściągnie Blitza. Blitz ma teraz pasywki, za chwilę się okaże. I poszedł I G na pewno ściągnie, za chwilę będzie resy, więc nie ma problemu. Ja bym zajął się smokiem. Panowie, jest okazja.
Double kill.
Triple kill dla Katarina, cóż.
Shut down.
To nic nowego. Dobra, tylko jeszcze odwalę sobie grała. Idę, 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 no fear, no fear, tylko ten krab musi być. No, come on, A D carry. To nie ma to czy tamto. Dobrze, ich odstawię te swoje roślinki. Smok mnie nie będzie wtedy atakował.
A on ma szósty poziom. Katarina? Nie, Katarina jeszcze nie ma poziomu. Kurde, szkoda, że tutaj nie widać. Ile jeszcze brakuje komu do poziomu. To jest tak bez sensu. Powinien być jakiś okrąg czy coś. Dobra. Świetna robota. I dlatego maksymy Feara. Mniejszy cooldown, e, dłuższy Fear dla przeciwnika. Giepek wygrał? Wygrał!
Are you getting
Dobra, ja tutaj użyję smite'a. Chociaż niepotrzebnie, chociaż teraz dopiero zauważyłem Czogata. No ale okej.
This place disgusts me.
Ale okej. Strasznie zależy mi, żeby zgangować ten, e, tego topa, ponieważ wydaje mi się, że tutaj jest łatwy frag, ten Braum. Oczywiście on ma swojego shielda. Swoją tarczę. Ale co z tego? Ale co z tego? Dobra, robimy e, już coś takiego. Jeszcze mnie nie stać, oczywiście. Pinka. A, kupmy jeszcze pinka.
Yeah.
Skoczę sobie po reda. E, na szczęście Katarina nie potrzebuje blue, więc będę miał double buffa. Zrobię blue. Zrobię reda, blue i zganguję na topie. Mm, flash za supporta. Nie wydaje mi się, żeby to było worth. Tutaj jeszcze Giepek puszcza e, ulti, świetna robota. Ja tutaj jeszcze pędzę, jestem stosunkowo daleko i niestety jeszcze nie mam ulti. Szkoda, szkoda. Dobra. Ło, ledwo! Panowie, ledwo. Kto tam żyje? Braum, który nic nie zrobi, który nic nie zrobi. A ja się cofnę spokojnie. Ashe ma zasięgowe ulti, aczkolwiek ja mam jeszcze W, więc na wypadek gdyby. Na wypadek gdyby. Ale nie będzie takiego wypadku. Oczywiście ten dive był ryzykowny, miałem cooldowny. Ale opłaciło się, naprawdę się opłaciło. Jeszcze Giepek, którego nazwałem, że jest, po prostu jest postacią, dobrze zagrał. Oczywiście właśnie um, takie granie G P-kiem tak naprawdę standardowe. Puszczanie ulti, rozglądanie się po mapie C S pięć. Aczkolwiek w teamfightie jest tylko gorzej. W teamfightie jest tylko gorzej.
Dobra, smok dopiero za trzy minuty. Kurde, nagrałem taki ostatni odcinek e, Nocturnem. Myślałem, że nagrałem tak naprawdę. Co się okazało, włączyli mi prąd. Strasznie mi serce bolało, no ale nic, no ale nic. Mogłem smite'a użyć. Na redzie zwróciłbym się trochę H P. Ale zawsze to będę miał smite'a na blue, wiadomo, szybciej zrobię blue. I może coś ugram na topie. Ciągle gra, e, gadam o tym topie, a nic, a ani widu, ani słuchu, żebym tam był. Tak, zużyję smite'a na topie. Bo szkoda im po prostu czasu, wiecie? Smok za dwie minuty, więc naprawdę nie ma co się śpieszyć. Jeszcze zrobię kraba, może grompa, póki się Braum nie pojawi. Czyżby kolejny frag dla nas? Czyżby kolejny frag dla nas? Raczej nie tym razem. No, gdzie jest Braum? Ja się pytam. Kataryna chyba chce zajmować. Ajajaj, wyłapał Fira, tylko co z tego. Ja niestety zapóźniłem W tak naprawdę po fakcie, po fakcie. Dobra, okej, świetna robota. Czego jest tutaj? Ja zobaczę, czy nie ma reda. Oczywiście Wiktor zszedł z mida. Aczkolwiek wydaje mi się, że Wiktor mógł popędzić na bota. Dobra, nie ma. A teraz miniony będą mnie widzieć, jak będę przechodził. A, tak się nie robi, bo się po prostu odkrywacie. Oczywiście ja to zrobiłem, ale już miesza z tym. No ale tak to nie przechodźcie, no chyba że jesteście pe- pewni, że fali nie będzie. Fali minionów oczywiście. Ulti mam, mam za mało H P, więc na mida się nie pojawię. Na midzie się nie pojawię. Przepraszam, przepraszam. <laughs> E, dobra, zrobimy coś takiego. I coś takiego, coś takiego. Item ofensywny. Jest jeden podstawowy item, jest to Botrk.
Been destroyed.
E, następnie, jeżeli tak wygrywacie, czy możecie sobie pozwolić, jest to Hydra. E, I tyle, i tyle. Potem macie naprawdę fajny damage. E, dalej item defensywny, to jest oczywiście Omen Randuin, żeby nikt wam nie mógł uciec, że się do niego tepniecie za pomocą ulti. A, i pinka nie kupiłem.
To dam tylko znać e, dziewczynie, żeby chociaż właśnie zwardowała. Nie mamy wieży na bocie. Uhuhu, panowie szlachta, panowie szlachta. Nie ma zasięgu z ulti. Ale go wykończą chyba beze mnie, tak naprawdę. Tak, bo jeszcze to jest Katarina.
Enemy has been slain.
This place disgusts me.
Dobra, możemy robić e, smoka. Musimy nawet, bym powiedział, robić smoka. Tutaj! Ajajaj, nie wiem, czy to w ogóle odpali. Katarina to nadchodzi? Nadchodzi. Ajajaj, zużyłem flasha niepotrzebnie. God fucking damn it.
An enemy has been
Nie wiedziałem, że Katarina ponownie ma Q. Dobra, typ, triple kill dla Katarina. To jest właśnie Katarina. Dobra, robimy jednak smoka, <laughs> a nie kraba. Kurde, boli mi ten flash. Zupełnie wypadło mi z głowy, że Katarina ma reset. Dobra, smok i tak jest mój. Nie miałem smite'a, nie miałem niczego. Tutaj jest blue. Eee, nie, po blue chyba jeszcze skoczymy.
Cross over.
Eee, z tym Q musicie uważać. Żeby przeciwnicy nie zajarzyli.
Swim.
Dlatego to Q używacie gdzieś tutaj, czy coś takiego. Może jest ogarnięty jungler. I pójdzie do waszej jungli, zobaczy e, wasze, wasze Q. No to cóż, panowie. Może być nieciekawie. Dziewczyna, naprawdę, wycofaj się, nie zabieraj mi mojej jungli.
Afraid of the dark.
Okej, pogrąpię się, dopiero cofnę. Oj, ten Wiktor ma po prostu chujnia z Katariną.
Is fading.
No ale kto Kata, postać, którą po prostu nienawidzę, bym nawet powiedział. Sam widzicie, ten reset jest tak bolesny. Oczywiście dla przeciwników. Co chwilę skok, Q.
I scare you.
I coś tam jeszcze. No dokładnie nie wiem, jak to się nazywa.
has destroyed a turret.
No jak się chyba jeszcze nie cofnę.
E, dobra, jestem tutaj. Jaki mam zasięg? Stosunkowo duży. No, czy tutaj bardzo zostanie postawione? Raczej nie, a przy... Nie! Fuck! Nie! Widzę ocalił G P, fatalne ulti, niestety po fakcie, mocno po fakcie. Ja tutaj zginąłem i Zyra zginęła. Katarina była z nami tak w ogóle. Sivir ledwo, bo ledwo, ale przeżyła. A przynajmniej jeden plus. Dobra, zrobimy coś takiego. Coś takiego i tak. Niestety, no, G P się spóźnił z tym ulti, to bardzo mocno. Więc e, to jego wina. Aj, i tutaj już myślałem, że jest Ashe moja, że już będzie po niej. Wow, Braum pokonał... E... To za Dakery Braum, naprawdę. Aha, o Jesus, ale dobra, okej. Okej. Sivir tak czy siak sprzątnęła e, Brauma. Dwa smoki dla nas. W sumie okej. Dziewczyno, uważaj. Ja ci nie pomogę, nawet nie mam za bardzo jak. Ile mi jeszcze golda brakuje? U, dużo. O, dużo za dużo. What the fuck? Kurwa, no znowu. Znowu Blitz ratuje sytuację. No, Jesus, i straciłem Reda.
An enemy has been slain.
No trochę tak po fakcie, ale przynajmniej mam asystę. I triple kill Katarina, no ale co to jest dla Katariny, prawda? Teraz sobie polecę po... Po blue w sumie.
Shut down.
Wy tutaj nic nie możecie zrobić, panowie. I dwie panie.
Are you my nightmare?
A, panowie, tak powiedziałem do ogółu. Nie wiem, dlaczego oni dalej tutaj są. Boże, co to był za flash? Po co flash na taką odległość? Nie rozumiem sytuacji.
No oczywiście ja mogę tu wpaść, tylko że ja będę tutaj sam. Z czwórką bohaterów. Na pewno nie teraz, na pewno nie teraz.
Tired yet?
Ajajaj, mit. Tylko co z tego? Dobra, okej. Giepek! Nie rzucaj mi się tu. Katarina, niepotrzebnie, niepotrzebnie, wystraszyłaś ich.
Do I
Eee, niedługo jest smok. Trzeba im trzeba się skupić. Dawaj, Nocturne.
The light is fading.
Enemy killing spree.
Ajajaj, ale my nie mamy wardów.
I has been slain.
Fuck, dobra, i mam pierwszego smoka. Przynajmniej cofnę się po botrka, prawda?
Sweeping terror.
Albo dobra, jeżeli będzie warto, zaryzykujemy, ulti pójdzie. Mam jeszcze W, więc nie ma lipki. Jaj, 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 Giepek. Kurde, dlaczego mnie tu nie ma?
Been slain.
Ale dobra, wyszło na nasze, no moje maczogata. <laughs> Idę, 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 panowie. Eee, panie i panowie. No ale... Nie, nie wiem, czy to się w ogóle opłaca. Katarina odchodzi, dobra, to się opłaca. Widzę Jolo strzała. No ja mogę wbić, tylko nie wiem co dalej. Dobra, nie uciekniesz nam. Znaczy, ja smite'a zmarnowałem. No może nie zmarnowałem, nie, w sumie zmarnowałem. Bo moi kompanie stosunkowo szybko się tutaj pojawili, ale kiedy ja mówię nie.
Killing spree. Your turret has been destroyed. Killing
Dobra, okej, okej. Zawsze coś, zawsze coś. I trzeci smok dla nas. Mm, ja tutaj jeszcze zaryzykuję.
To co, ja złożę może teraz Omena. Niestety nie ma multi. Eee. Dobra, okej. Wolę oczywiście ja bym mieć killa, ale okej. Aj, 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 aj. Dobra, okej. Kurde, nie miałem many na W, goddammit. Musiałem flesza zużyć. Trochę mi to boli. Jest red, jest red. Nie, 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 ja nic nie poradzę, nie mam many. Dobra, i przeżyję, jest! Zrobimy, zrobimy, zrobimy coś takiego. A, dobra, nie przesadzajmy już. Dobra, ulti jest e, gotowe. Tylko brama się trochę obawiam. Ten jego stun i szybkość ataku, no to się po prostu dodaje. Dobra, Zonia.
Rampage.
Ale ja tutaj dopiero z Zairą nadchodzimy, wiecie, panowie?
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Aj, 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 dobra, nie ma czego szukać. Nie ma czego szukać. Ahaha! Moja. Dobra, to popchnę przynajmniej bota. Tak mi się zdaje i wydaje.
Your team has destroyed a turret.
Panowie, jeżeli ktoś by pomógł. Panie, przepraszam, kurde no.
An ally has been slain.
Dobra, to może ja zrobię tylko tą wieżę. Szybkość ataku w porządku. W porządku jest. Dobra, i wieża moja.
Your team has destroyed a turret.
Zrobię sobie jeszcze kraba.
Na się nie rzucę, nie mam many. E, spodziewałem się tutaj e, graba. <laughs> To by była beka, to by naprawdę była beka. Chociaż nie, ja bym się niekoniecznie śmiał.
Are you my nightmare? Or am I yours?
Dobra, jeszcze Smeta zużyję na golemy. Mam szybkość ataku i stuna tutaj pasywnego od golemów. E, to jest świetna rzecz, to jest świetna rzecz.
Cross.
Chyba że Cho'Gath mi zrobił. Co wcale bym się zdziwił. No ja mu wziąłem grompa, on mi wziął golemy. Aj, aj, aj.
Do I scare you?
Łohoho! Nie, nie, nie. Dobra, jest G P, moglibyśmy się coś bić.
Are you
No tylko ja nie wiem, czy tutaj ma gdzieś wardów, wiecie?
yet?
Dobra, okej.
This disgusts me.
Tutaj musimy iść, panowie! Dobra, okej.
An ally has been slain.
Dobra, pykło. Brawo, mam zostało, ale jest blue. Ja to blue sobie wezmę. Bo nikt na nie nie zasługuje. <laughs> Dobra. No nie, no! Ja pierdykam, typie. W ogóle po co żeś do tego podchodził? Ajajaj. Tutaj.
An ally has been slain.
Ta, to jest teraz w dupie. A nie, dobra. Okej. Dobra, każdy się zajął każdym. No i gitara. Mm, smok za czterdzieści sekund, dobra, to ja się zdążę cofnąć. Kupię sobie już budki, homeguardy. I okej, nie zdążę. Dobra, G G. Więc cóż, ludziska, nim skończymy. Co bym dalej zbudował? E, Spirit Visage? E, dlaczego by i nie? Jeżeli by to było masa jeszcze apeków, powiedzmy jeszcze jakiś apek na topie, czy, e, czy coś takiego, bo był Cho'Gath i był e, Wiktor. Więc powiedzmy, jeżeli ktoś by jeszcze był na topie, mm, ja bym się skupił na itemie e, ofensywnym. E... Kurde, nie pamiętam, jak on się nazywa.
E, Jest to item ofensywny, który także mm, blokuje umiejętności magiczne. Więc na nim bym się jeszcze skupił. Czy hu- kupiłbym hydrę? Tak, kupiłbym jeszcze hydrę i byłbym w pełni zadowolony i szczęśliwy. Dobry, więc cóż, to było na tyle. Mam nadzieję, że komentarz, jak i ten gameplay wam się podobał. Standardowo zapraszam do komentarzy. Subskrypcji, ocen, trzymajcie się, do usłyszenia, hejos. Pamiętajcie, jutro w poniedziałek o godzinie około dwudziestej gra z widzami. Być może będę wcześniej, jak zawsze. Więc trzymajcie się, do usłyszenia, hejos.